Więc powiem wszystko, tutaj jest cała prawda. Uwaga, to jest cała prawda. Hej, to znowu ja. Przepraszam, będziemy mieli kolegę. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, tak naprawdę z odpowiedziami, ponieważ pod ostatnim filmem dostałam kilka pytań odnośnie IB, odnośnie tego, jak wygląda życie ucznia w IB. I dzisiaj w takim razie przyszłam do Was i chciałabym na nie odpowiedzieć, bo są to takie kwestie, które tak naprawdę są w stanie zadecydować o tym, czy ktoś wybierze, czy nie wybierze IB. Przepraszam, że w każdym filmie siedzę gdzieś indziej, w jakimś innym pokoju, ale są to moje pierwsze kroki na YouTubie i chciałabym się trochę zorientować, gdzie jest najlepiej filmować. Więc no pewnie przez jeszcze jakiś czas będzie się ten background trochę zmieniać. Zatem zaczynajmy. Okej, to na początek chciałabym trochę powiedzieć o tym, co się zmieniło w ogóle teraz w IB, bo wiem, że niektórzy z Was mogą mieć na przykład rodzeństwo, które chodziło do IB i to IB, no nie wiem, kilka lat temu wyglądało troszkę inaczej niż wygląda to teraz, ponieważ na ten rok, na mój rocznik, IB wprowadziło kilka zmian. IB zmieniło trochę to, jak wygląda matematyka, bo matematyka dotychczas była podzielona na matematykę SL, Standard Level, matematykę HL, Higher Level i matematykę Studies. To była taka matematyka właśnie prosta, użytkowa, trochę porównywalna do tej matematyki AI, którą biorę ja, czyli to taka no, mówienie o statystyce, o pożyczkach w banku, o prawdopodobieństwie, no takie rzeczy bardzo życiowe. I to były takie trzy matematyki do wyboru. A teraz właśnie mamy cztery, tak jak też mówiłam w dwa filmy temu. Bo teraz do wyboru, tak jak mówiłam dwa filmy temu, są cztery matematyki. Matematyka AI, taka użytkowa właśnie, i matematyka AA, bardziej teoretyczna. I one obie są dostępne w wersji HL bądź SL. Zostały też wprowadzone pewne zmiany dotyczące nauczycieli, jak oni mają prowadzić lekcje, ale to my tak naprawdę jako uczniowie nie mamy za bardzo do tego dostępu, więc tego Wam zdradzić za bardzo nie mogę, bo nie mam jak, nie mam tej wiedzy. Ale to na pewno jest gdzieś dostępne właśnie na stronie IBO, no to też stronę znowu podlinkuję w opisie. Między innymi portfolio, o którym mówiłam w poprzednim filmie. Portfolio z polskiego było pewną zmianą, ponieważ dotychczas na polskim była pewna podstawa programowa, którą nauczyciel musi zrealizować. Teraz tej podstawy nie ma. I tak naprawdę IBO, żeby móc w pewnym sensie nadzorować to, co robi nauczyciel polskiego, to właśnie jedyną formą takiego nadzoru Jedyną formą takiego nadzoru jest prowadzenie portfolio. Do nas miała przyjechać grupa właśnie nauczycieli z IBO ze Szwajcarii w czerwcu. Mieli zrobić taką wizytację, przejrzeć nasze portfolio, porozmawiać z nami właśnie odnośnie IB, odnośnie tego, jak nam się jest na IB, z czym się zgadzamy, co nam się podoba, co nam się nie podoba. Ale ze względów oczywistych, no to nie bardzo było jak to zrobić, bo jesteśmy właśnie w środku pandemii, więc oczywiście żadna wizytacja nie przyjeżdża. No ale taki był zamysł tego portfolio. I to są takie dwie główne zmiany uczniowskie, które zostały wprowadzone przez IB na nasz rocznik, ale tak naprawdę IB zmienia pewne rzeczy, takie może detale, ale zmienia co roku. Jest szansa, że za rok też będzie coś zmienione, ale nie wiemy, zobaczymy. Ania Kowalska zapytała mnie, jak często trenuję siatkówkę i czy mam czas na znajomych i właśnie na trenowanie tego sportu w IB. To pytanie jest akurat bardzo ciekawe. Zazwyczaj pytają się mnie, czy mam czas wolny po prostu, ale Ania spytała też o sport, co jest bardzo miłe. Na sport jako tako mam czas, ponieważ włącza mi się on w CAS, tak jak mówiłam w poprzednim filmie, do którego zapraszam. Włącza mi się on w CAS i jest to moja aktywność, więc mam na niego czas, bo muszę <laughs> mieć na niego czas, ponieważ IB bardzo się postarało, żebym miała na niego czas. Ja ten sport uprawiam raz, czasami dwa razy w tygodniu. Siatkówkę głównie gram ze szkołą. Moja szkoła ma swoją drużynę siatkarską, więc głównie w siatkówkę gram ze szkołą. Często sama sobie organizuję siatkówkę ze znajomymi, ale to jednak dalej są ludzie ze szkoły. W tym roku na przykład miałam tournament, miałam dzielnicowe zawody siatkarskie dla dziewcząt i to mi się również wliczało w CAS, więc tak naprawdę miałam na to czas. Czasami z taką siatkówką bardziej dla przyjemności niż dla szkoły bywa ciężko, bo w tygodniu na pewno nie mam na nią czasu. Czasami udaje mi się zorganizować coś w weekendy, spotkać się ze znajomymi na 2-3 godziny i pograć sobie na jakimś boisku, ale to nie są rzeczy cotygodniowe, ponieważ po prostu w IB pracy jest dużo, ale to zaraz do tego przejdę, bo było również pytanie właśnie o to, ile czasu w ogóle mam w IB. O siatkówce to chyba będzie tyle, bo zaraz przejdę właśnie bardziej do kwestii czasu w IB. To Ania Kowalska i Bartosz Płoszewski zadali w sumie bardzo podobne pytania, więc odpowiem na nie teraz, tak po kolei. Ania spytała się najpierw, czy drugi raz wybrałabym klasę IB.
To jest ciężkie <laughs> pytanie. To jest ciężkie pytanie, bo IB ma dużo plusów i minusów. Są one takie ekstremalne. Ale szczerze, tak zupełnie szczerze, z serca, gdybym miała powiedzieć, czy wybrałabym drugi raz klasę IB, to wydaje mi się, że tak. A jest to spowodowane tym, że IB daje tak naprawdę bardzo dużo możliwości rozwoju. Takiego rozwoju niededykowanemu szkole, tylko rozwoju dedykowanego sobie. I ja jestem w stanie wybrać, co chcę robić i w jaki sposób chcę się rozwijać w IB, a wiem, że w polskim systemie nie do końca jest to możliwe. Wybrałabym klasę IB drugi raz również z powodu tego, jakie plusy, jeżeli chodzi o przyszłe studia, ona daje. Ponieważ, tak jak mówiłam, klasa IB bardzo uczy w stronę studiów. Podstawa programowa zaprojektowana jest w ten sposób, żeby na studiach odnaleźć się lepiej niż ci, którzy do IB nie chodzili. IB przygotowuje nas na studia, na życie akademickie, na naukę, na pisanie wypracowań, prac tak dobrze, że wydaje mi się, że jest to duży plus i jest to warte tego. Kolejne pytanie będzie takim połączonym pytaniem, bo Bartek i Ania zadali w sumie bardzo podobne pytania i to jest, czy jest trudno w klasie IB i jak dużo czasu się poświęca na naukę i ile z tego zostaje dla nas? Okej, to zacznę od tego, że klasa IB jest naprawdę trudna. To jest bardzo wymagający program. Żeby poradzić sobie w IB, trzeba mieć naprawdę twardą skórę i być odpornym na wiele takich psychicznych czynników. Przede wszystkim dlatego, że w IB natłok pracy jest ogromny. Naprawdę, uwierzcie mi, jest tego bardzo dużo. Oczywiście jak w każdej szkole są momenty, kiedy na przykład w jednym tygodniu nie ma nic. Absolutnie nic. Żadnych testów, żadnych kartkówek, nic, żadnych paperów do oddania, zero. Aczkolwiek dalej trzeba się przygotować na lekcję. Ponieważ na lekcji w IB, jeżeli nie jesteś przygotowany, to nie masz po co na nią iść, bo lekcje IB wykorzystują wiedzę z całego roku. Nawet kiedy omawiacie nowy temat, to przyda Wam się wiedza z poprzednich tematów, dlatego warto się przygotowywać na bieżąco w IB. A jak wiemy bądź nie wiemy, przygotowywanie się na bieżąco jest również bardzo czasochłonne. Dla przykładu mogę Wam powiedzieć, że mój typowy dzień w szkole trwa od 8:15 do 16:00. To jest mój czas lekcji.
Po lekcjach wracam do domu, zajmuje mi to około pół godziny. To już jest 16:30, jem sobie obiad, 17 i od 17 do 21:30 siedzę nad lekcjami. I to nie jest siedzenie i odrabianie, bo odrabianie lekcji zajmuje zazwyczaj bardzo krótko, bo są to zadania domowe takie bardziej na myślenie, ale chodzi głównie o przygotowywanie się, bo trzeba powtórzyć, trzeba się przygotowywać na testy, trzeba napisać papery, jeżeli mamy jakieś zadania. Ja w tygodniu osobiście nie mam czasu dla siebie. Nie ma tak, że pójdę po lekcjach gdzieś, na przykład, nie wiem, na kawę, posiedzę sobie 2 godziny na kawie, wrócę i na spokojnie odrobię lekcję. Nie. Niestety IB bardzo oczekuje od ucznia wkładu pracy. Oczywiście nie byłoby to możliwe, gdyby nie było jakiegoś czasu wolnego, tak? Więc do tego dochodzą weekendy. Zależnie od tego, jakie są assignments na następny tydzień, ja albo pracuję i sobotę, i niedzielę, albo trochę w sobotę mam wolne, na przykład idę się spotkać z chłopakiem, idę, nie wiem, właśnie na siatkówkę, wracam sobie po południu i idę się uczyć, a w niedzielę zazwyczaj też cały dzień robię coś. Aktualnie mam w szkole taki okres, kiedy mam wszystkie internale teraz do zrobienia. O internalach mówiłam w zeszłym filmie, który będzie gdzieś tu. I teraz mam właśnie do zrobienia wszystkie internale i teraz już nie mam w ogóle czasu. Myślimy sobie, że o, kwarantanna, troszkę więcej czasu, o, teraz są matury akurat, to już w ogóle luz. Nie, właśnie, ja nie wiem czemu, ale w IB jest coś takiego, że im bardziej wolne masz, tym mniej <laughs> wolne masz. Bo teraz matury mam jeszcze więcej roboty niż miałam, gdy nie było matur, gdy były normalne lekcje online. A w kwarantannę w ogóle mam jeszcze więcej lekcji niż było, kiedy nie było kwarantanny. <laughs> Więc taka rada, że jeżeli chcesz mieć czas wolny, to nie miej czasu wolnego. Chciałabym się jeszcze odnieść do tego, że uczę się do tej 21:30, bo Bartek się spytał, czy trzeba się uczyć do późnych nocy. To bardzo zależy od osoby, bo ja na przykład jestem osobą, która chodzi spać o 22 i ja bym się nie mogła uczyć do pierwszej, ale bardzo wiele osób z mojej klasy na przykład uczy się do trzeciej i wtedy idzie spać i wtedy o trzeciej na przykład idzie spać i twierdzi, że oni dopiero wtedy się nauczyli. To bardzo zależy od osoby. Wiele uczniów IB mówi, że jeżeli umiesz sobie dobrze rozplanować pracę, to będziesz mieć czas wolny. To jest po części prawda, bo przez czas wolny mają na myśli te 2-3 godziny w sobotę. Ponieważ prawda jest taka, że nieważne jak dobrze sobie rozplanujesz pracę, to fakt, że masz na przykład 5 deadline'ów w jednym tygodniu, Nie zmieni się. Masz, musisz to zrobić, tak? I to nie jest tak, że mówią ci o tym assignmencie 3 miesiące wcześniej i ty możesz 3 miesiące wcześniej zacząć je robić. Nie. Jeżeli prace mają podobny deadline, to zazwyczaj ogłaszane są również w podobnym terminie, więc po prostu musisz je robić wszystkie naraz. Także IB ma to do siebie, że po prostu jest dużo pracy. No jakby, no nie będę kłamać, bo to nie ma sensu. Jeżeli ktoś chce wybrać tę klasę, to żeby się potem nie rozczarował i żeby nie było na mnie, więc powiem wszystko, tutaj jest cała prawda. Uwaga, to jest cała prawda. Bartek również chciał wiedzieć, dlaczego IB, a nie na przykład Biolchem. No cóż, to jest dość proste pytanie, <laughs> ponieważ IB daje sporo takich benefitów do przyszłej edukacji. Oczywiście ludzie mówią, że nie tylko po IB da się dostać na studia za granicę. Oczywiście, gdyby tylko po IB można było iść za granicę, to w Polsce byłoby o wiele więcej szkół IB. Ale nie tylko po IB można iść za granicę, dlatego ludzie z polskich systemów również idą za granicę na studia i dlatego wszyscy jesteśmy szczęśliwi. Ale tu się robi ciekawie, ponieważ IB daje bardzo sporo plusów, jeżeli chodzi właśnie o edukację za granicą i w Polsce, o czym zaraz powiem, ponieważ zagraniczne uczelnie rozpoznają IB jako coś w pewnym sensie też swojego, ponieważ IB jest systemem światowym. Na całym świecie znajdziecie szkoły IB. I dzięki temu uczelnie wiedzą, co to jest IB, ponieważ w swoim kraju również mają szkoły IB. Przez to proces aplikacji na uczelnie zagraniczne po IB jest o wiele prostszy, bardziej klarowny i łatwiejszy przede wszystkim niż z uczelni polskich. Jeżeli idzie się na uczelnię zagraniczną po polskim liceum, to ten proces aplikacji jest troszkę bardziej trudny, ponieważ uczelnie zagraniczne nie bardzo rozpoznają maturę polską, więc muszą ją jakoś przeliczyć, przekonwertować na swoje zrozumienie i w tym procesie może powstać wiele błędów. Ja znam osobę, która po polskim liceum chciała się dostać za granicę i za tą granicę się dostała oczywiście, ale w procesie aplikacji powstały pewne błędy, błędy systemu nieludzkie, ponieważ przy konwertowaniu ocen polskich na takie, żeby tam brytyjska uczelnia je zrozumiała, powstał błąd, te oceny jej się zaniżyły i nie mogła się ona dostać na wymarzony profil, tylko musiała iść na taki, na który się łatwiej było dostać. Nie wiedziała ona o tym błędzie, bo też nie do końca rozumiała konwertowanie tych ocen. Teraz studiuje coś, co nie do końca chciała studiować, a tak naprawdę na odwołanie się jest za późno, bo już jest na tych studiach i uznała, że to nie ma sensu, ale takie rzeczy się dzieją.
Natomiast przy aplikowaniu po klasie IB to wszystko jest klarowne, ponieważ uczelnie rozpoznają, tak jak mówiłam, dyplom IB i nie muszą konwertować. Wiedzą, jak sobie poradzić z takimi uczniami, wiedzą, jak interpretować to wszystko, co jest na dyplomie. I ta aplikacja jest po prostu łatwiejsza i są większe szanse na dostanie się. Dodatkowo IB również poprawia aplikację, jeżeli chodzi o polski system, ponieważ na IB na maturze można dostać ocenę od 1 do 7. Są siódemki. Jednak te oceny są przekalkulowane z procentów na właśnie ocenę. Dolna granica siódemki na maturze IB to jest 80%. Więc załóżmy, że macie maturę IB, piszecie sobie maturę, dostajecie 80% z jakiegoś przedmiotu. Na przykład z biologii. Biologii dostajecie 80%. Automatycznie dostajecie siódemkę z IB. I składacie te papiery na polską uczelnię. Polska uczelnia nie do końca się interesuje IB, więc ona bierze tak naprawdę tylko te progi procentowe i nie patrzy za bardzo, jak to wszystko działa. I widzi, że siódemka, no to górna granica jest 100%, no to znaczy, że ktoś miał 100%, tak? Więc polskie uczelnie konwertują to na górne granice. Jeżeli mieliście 80% z matury, to dostajecie siódemkę, więc uczelnia polska myślicie, że dostaliście 100% z matury. Więc to jest super i dlatego też warto wybrać IB. No i dlaczego IB, a nie na przykład Biolchem? Osobiście powiem, że IB bardzo, bardzo rozwija, bardzo, bardzo poszerza horyzonty i sprawia, że człowiek czuje pewną autonomię i władzę nad swoją edukacją. I to jest bardzo fajne uczucie, bo wiem, że ja wybrałam to, czego się uczę, wiem, że ja decyduję, jaki wolontariat robię na przykład i wiem, że ja decyduję, na jaką uczelnię idę i IB mi o tym przypomina cały czas. I to jest fajne, to jest naprawdę miłe. Dodatkowo IB też kształtuje taką delikatność w człowieku, wydaje mi się, bo w IB trzeba się skupić, tak jak mówiłam, na wszystkich aspektach edukacji, nie tylko na polskim, angielskim, matematyce, ale również na sztuce. I dzięki temu człowiek wychodzący z IB jest taki bardziej wrażliwy na otaczające go życie i na to, co się wokół niego dzieje, tak mi się wydaje. I to jest bardzo ważna cecha, bo ona bardzo pomaga potem w życiu. Ja obecna, porównując siebie do mnie sprzed 2 lat, bardzo się zmieniłam przez IB i bardzo się zmieniłam na plus. Wydaje mi się, że jestem teraz bardziej świadoma właśnie samej siebie i otaczającego mnie świata. I przez to głównie bardzo polecam IB. Może rzeczywiście jest bardzo dużo pracy i człowiek czasami ma ochotę krzyczeć, płakać, zabić wszystkich dookoła.
Ale potem, po skończeniu, człowiek może odetchnąć, zobaczyć, że mu się udało i być naprawdę dumnym z siebie. Plus matura IB w tym roku została anulowana przez koronawirusa i ludzie skończyli liceum bez matury. I może to samo spotka również Was, jeżeli pójdziecie na IB, dlatego zapraszam. To chyba będzie wszystko w tym filmie. Odpowiedziałam na kilka pytań, ale jak widzicie, zrobiło się całkiem długo. Mam nadzieję, że to Wam trochę pomogło. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście proszę je pisać na dole w komentarzach. Ja zapraszam również na swoje social media i do subskrybowania, zostania ze mną, bo mi się bardzo miło gada do kamery, do Was. <laughs> I dziękuję za dzisiaj. I do zobaczenia. Miłego dnia. Pa, pa!